Cześć, z tej strony Ewelina. Dzisiaj jest taki film dla osoby, która jest na etapie myślenia o biznesie, wymyślania tego, czym może się zajmować, lub jesteś na etapie takim, że już masz wymyślony pomysł, jeszcze za wiele w tym temacie nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, ale już ci ktoś powiedział, to bez sensu, bo takie biznesy już są. Dlaczego o tym mówię? Sama kiedy wymyśliłam to, co chciałabym robić i wtedy to było robienie stron internetowych dla innych, 3-4 lata temu, no nie wiem, jakoś coś około tego, opowiedziałam o tym zalążku, takim pomysłu mojej mamie. To moja mama powiedziała, po co to robić, kiedy tyle osób już to robi? No i zaczęłam się zastanawiać, po co ja chcę to robić, kiedy tyle osób to robi. I tak naprawdę wtedy uświadamiałam sobie tak już na 100%, dlaczego chcę to robić. Widziałam, jakie ludzie robią błędy, inni wykonawcy. Widziałam, co denerwuje obecnych klientów. I wiedziałam, że ja chcę to robić inaczej. Po prostu ja chcę inaczej podejść do robienia stron internetowych. I wszystkie te elementy w całym procesie, od pierwszego kontaktu, po wycenę, po pracę, po zakończenie projektu, chciałam zaprojektować po prostu w własny sposób, tak jak ja uważam, że to powinno wyglądać. Więc jeżeli jesteś na takim etapie, że ktoś ci powiedział to bez sensu, to zrób sobie proste podsumowanie, co chcesz zmienić, tak? Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli coś już jest na rynku, i to jest taki drugi ważny czynnik, jeżeli coś już jest na rynku i firmy, które wykonują tę rzecz, czy to duże, czy małe, to znaczy, że jest na to popyt. Więc to jest dobra <laughs> informacja. Natomiast to, co jest trudniejsze, to oczywiście musisz być wrażliwym obserwatorem, ciekawym świata, żeby zobaczyć, jak tę daną rzecz bądź produkt zrobić lepiej, czym chcesz się wyróżnić. I w tym filmie chcę Ci podać 6 przykładów konkretnych firm i z Polski, i spoza Polski, które robią na pierwszy rzut oka naprawdę nudny biznes, ale doprowadziły ten biznes do perfekcji, a może inaczej. Tak jeden z elementów tego biznesu zmieniły, przeprojektowały, że wyróżniło je to na rynku i to jest świetne. Pierwsza firma to jest polska firma Szyjemy Sukienki. Bardzo mi się spodobała od początku, jak ją zobaczyłam. Jestem właścicielką też jednej sukienki. Twórczynią tej firmy jest Marta Stąpor. Ja nigdy jej osobiście nie poznałam. Natomiast bardzo mi się podoba, jak obserwuję to, co stworzyła. Ta dziewczyna stworzyła firmę, gdzie się robi sukienki. Boże, jak nudno, jakie to jest nudne na pierwszy rzut oka. No będę szyć sukienki. Natomiast to, jak zaprojektowała swoją firmę, jak podchodzi do pracowników, jak podchodzi do dostawców, jak to wszystko opisuje, to jest naprawdę bardzo fajne. I oczywiście to nie jest sukienka dla każdego, trzeba mieć odpowiedni budżet. Natomiast produkt przeważnie z wyższej półki, bo za taki uważam też ten produkt, On wymaga i odpowiedniej pensji dla pracowników, i odpowiedniej, nie wiem, sali, gdzie to się szyje. To wszystko ma inną jakość, więc naprawdę warto się przyjrzeć tej firmie. Dobra, firma druga. Firma Muscat, która robi kolejny nudny biznes, bo sprzedają okulary. Chryste Panie, ile jest na każdej prawie polskiej ulicy okulistów i optyków, którzy próbują sprzedać okulary i jest tam po prostu pusto. Więc tutaj ta firma, nie do końca wiem, czy ma polski kapitał, czy nie. W każdym razie to, co zrobili, prosta rzecz. Możesz <laughs> przymierzyć okulary, wybierasz sobie 5 sztuk z ich strony internetowej i za darmo przyjeżdża ta taka dostawa w specjalnym pudełku i możesz przymierzyć w domu i za darmo zwrócić te, które ci się nie podobają. Hello, czy jest coś fajniejszego? W sklepie musimy samodzielnie przymierzać, często jesteśmy sami, ktoś ma nam doradzać, nie wiemy, na ile ta osoba ma dobry gust albo nie, trochę się wstydzimy, nie wiemy, czy tam wejść, czy nie, czy zrobimy jakieś głupie miny. W domu, w bezpiecznym środowisku przymierzamy okulary. Wow, moim zdaniem super. Dobra, Zalando. Tę firmę zna każdy, to jest trzeci przykład. Natomiast znowu ta firma pojawiła się w obszarze sklepów e-commerce'owych z ubraniami, gdzie już było tego na pęczki. I co zrobiło Zalando? Wszystkich powaliło na kolana. I to, co mi się u nich najbardziej podoba, to tak, przede wszystkim na model jest napisane, jaki modelka ma wzrost i jaką ma na sobie, jaki rozmiar ubrania, czyli ja mniej więcej jestem w stanie stwierdzić, czy muszę kupić coś większego, no przeważnie tak, patrząc na te modelki, czy może coś w innym rozmiarze, czy w ogóle to jest chyba nie na mnie, bo to nie będzie dobrze wyglądać, bo już mi się na niej nie podoba. Kolejna rzecz, jeżeli już zaczynam czegoś szukać, jest super dopracowany algorytm, który poleca mi konkretne dalsze rzeczy. Jeżeli szukam z jakiejś marki premium, to będzie polecał mi już premium. Jeżeli wybrałam coś z takiej raczej, no nie takiej drogiej marki, to poleca mi coś podobnego z tańszej półki, takiej finansowej. Jezu, no to jest świetne, tak? Nie poleca mi wszystkiego, co jest, tylko bardzo specyficzne polecanie. Myślę, że to jest świetne i kolejna rzecz, mam 100 dni na zwrot. Ja korzystam z tego ciągle. Nienawidzę kupować w sklepach. Wchodzę sobie na Zalando, <laughs> wybieram co chcę, kupuję nawet po kilka rozmiarów, żeby potem w domu na spokojnie przymierzyć i wiem, że spokojnie zwrócę, wiem, że zwrócą mi pieniądze, wiem, że nikt nie będzie robił mi z tego powodu problemów. Świetne. Zobaczyli, co ludzi denerwuje w innych sklepach i zaprojektowali swój całkiem inaczej. To, czego mi brakuje, jak mam być szczera, więc drogie Zalando, żeby była jeszcze metka, gdzie dany produkt został zrobiony. Myślę, że to jest coś, na co ludzie coraz bardziej zwracają uwagę. Czyli czy to jest Polska, czy to jest jakiś Bangladesz, czy coś innego. Gdyby było dużo marek, gdzie możemy po kraju sobie wybrać, to myślę, że naprawdę to by było coś.
Produkcja chleba. Czy nie może być czegoś bardziej nudnego? Ostatnio czytając książkę Setha Godina poznałam firmę, bo nie byłam nigdy w tej piekarni, która po prostu rozwaliła <laughs> mój łeb, bo pan w 1932 roku stworzył piekarnię, która po dziś dzień jest znana na całym świecie i był to Pierre Poilâne. Możecie sobie wygooglować. I ten chleb do teraz jest sprzedawany na cały świat. On jest dobry przez 5 dni, wszystko jest na stronie opisane. Jest bardzo uproszczony przepis, jest robiony w specjalny sposób. Oczywiście pan wyszedł z założenia wtedy w latach 30., że on nie będzie zatrudniał piekarzy, którzy mają już złe nawyki, tylko będzie zatrudniał osoby, które są chętne nauczyć się nowego sposobu właśnie wygniatania ciasta i on ich nauczy, jak to robić. Czyli hej, chcę pracować z ludźmi, którzy chcą się czegoś nowego nauczyć i stworzyć ze mną fajny biznes. Żadne osoby ze złymi nawykami, tak? Robię swój biznes od początku. I ta osoba stworzyła piekarnię, która jest znana na całym świecie i ludzie zamawiają przez internet na całym świecie ten chleb. No to jest dla mnie niesamowite. Uważam, że to jest coś świetnego, jako inspiracja w tak nudnym biznesie jak piekarnia. Dobra, jeszcze jeden przykład z zagranicy. Cóż bardziej nudnego jak projektowanie rowerków do domu. Ile z Was kupiło rowerek do domu i po prostu nigdy na niego nie wsiadło albo wsiadło na niego 2 razy i koniec. Więc firma Peloton ze Stanów stworzyła rowerek właśnie do treningów w domu, to jest ich główny cel, ale co zrobić, żeby ludzie naprawdę ćwiczyli? I co zrobić, żeby nasze rowerki naprawdę pozwalały ludziom znowu wrócić do super kondycji albo pierwszy raz mieć ją w życiu, tak? Więc oni stworzyli rower z takim ekranem i wyobraźcie sobie, że tam jest coś a la Spotify, czyli możecie brać udział w treningach na żywo, gdzie podłączacie sobie słuchawki i trener na żywo wam mówi, co na tym rowerku macie robić. To wszystko się odbywa w studiu w Nowym Jorku, właśnie w studio Pelotonu. Tam są niesamowici trenerzy i możesz brać udział na żywo w takim treningu. Ten rowerek, musicie zobaczyć to na stronie internetowej, ma też zaprojektowane miejsce na takie małe hantelki, więc czasami ten trening wymaga jeszcze ćwiczenia rąk. No to jest świetne. Jeżeli nie możecie wziąć udziału na żywo, to macie taką subskrypcję już kupując ten rower, że możecie sobie wybrać na tym ekranie dużym, że chcecie wziąć udział w tym poprzednim treningu, na przykład, nie wiem, z Robin albo z kimś innym. No ja tylko czekam, jak to będzie w Polsce, bo na razie oni tego nie wysyłają nigdzie, można kupić tylko w Stanach. Uważam, że jest to niesamowite zmienienie perspektywy i niesamowicie zaprojektowanie czegoś nudnego od nowa. To jest po prostu, jak ja to zobaczyłam, to Kiedy mogę to kupić? No nie mogę na razie tego kupić, ale świetne, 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 naprawdę. Zastanówcie się, co nie działa, jaki problem chcecie rozwiązać. To jest, tak się właśnie projektuje biznes. Dobra. Ostatnia rzecz to jest lunaby, to jest polska firma, którą stworzyła, to jest mała polska firma, którą stworzyła Joanna Glogaza. Miałam przyjemność poznać Joannę, więc tu pozdrowienia. Możecie ją znać z bloga Style Digger. Ja osobiście bloga nigdy nie śledziłam, dopiero się o nim dowiedziałam, jak poznałam Joannę. Natomiast niesamowicie opowiadała o swoim biznesie. Firma zajmuje się szyciem od podstaw i projektowaniem piżam na bardzo wysokim poziomie. No uważam, że znowu, Boże, jaki nudny temat, a można do tego podejść całkiem inaczej, stworzyć coś niesamowitego, że człowiek naprawdę chce mieć taką piękną piżamkę. I są polskie krawcowe, są polskie tkaniny. Super, naprawdę super, zachęcam Was do zobaczenia, do kupienia. No, świetna inspiracja. I to tyle. Więc jeżeli w ogóle znacie jakiś taki fajny biznes, który totalnie przeprojektował myślenie o czymś, napiszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekawa, jakie są te firmy, podajcie linki i na pewno będę wchodzić. Jeżeli będzie coś super, to może nawet o tym powiem, jeżeli mnie coś powaliło i zrobimy część drugą, zobaczymy. Dziękuję.